Na razie nie następny. Dobrze chcę. Łatwiej będzie tak. Proszę Państwa, halo, halo, nie działa, a bo ja trzymam odwrotny mikrofon, nic dziwnego, że nie działa. Proszę Państwa, jesteśmy w centrum Nowego Nowego Portu. Dlatego, że jak już wcześniej wspomniałem i ci, którzy są z Nowego Portu, doskonale wiedzą, że Nowy Port dzieli się na stary Nowy Port i nowy Nowy Port. Stary Nowy Port do pewnego momentu był małą osadą, bardzo skutecznie izolowaną od reszty świata. O tym Państwu mówiłem, z jednej strony kanał, z drugiej strony Wisła, z trzeciej strony tory, a od południa działki i jezioro Zaspa. To była osada zupełnie izolowana, formalnie należąca do Gdańska, ale wszyscy mieli świadomość tego, że mieszkają właściwie tak jakby w osobnym miasteczku. To miało się zmienić w końcu lat siedemdziesiątych, kiedy powstał projekt zbudowania tutaj, jak na warunki Nowego Portu, gigantycznego osiedla, który, którego mieszkańcy, ludność Nowego Portu najpierw podwoili, a potem potroili. Zaczęła się ta budowa od falowca. Falowca, który zaczęto budować w siedemdziesiątym siódmym roku. Zaczęło się to w ten sposób, że wykopano gigantyczną dziurę w ziemi, z której potem przez całe tygodnie, miesiące właściwie, miesiącami wypompowywano wodę. To był widok tutaj tej, na tej budowie normalny, ogromny, wielki basen i pracujące pompy, cały czas wypompowujące wodę i dopiero potem zaczęto falowiec budować. Zaczęto go budować od tamtej strony. Budowano go w sposób dosyć ciekawy, dlatego że wznoszono do samej góry jedną klatkę i dopiero wtedy przystępowano do budowy drugiej, ale w trakcie tej budowy drugiej już zaczynano trzecią. Także falowiec rósł od tamtej strony, co wyglądało w praktyce mniej więcej tak. I proszę popatrzeć, że wyższa część budynku już ma wstawiane okna. Tam już się odbywa zagospodarowanie pomieszczeń, już się stan surowy przekształca w stan mieszkalny, podczas gdy po prawej stronie wszystko schodzi w dół, coraz niżej i tam dopiero jest na etapie fundamentu, a może budowy piwnic. I tak ten falowiec właśnie powstawał od tamtej strony ku tamtej. Jak mówiłem, mówiło się o tym w Gdańsku, w Nowym Porcie, że miał być dłuższy. Zbudowano pięć klatek, co dało pojemność mniej więcej dwóch tysięcy osób. Proszę Państwa, falowiec to jest konstrukcja dosyć szczególna. Jak Państwo wiedzą, siedem takich budynków jest na Przymorzu w Gdańsku, jeden w Nowym Porcie i o ile mi wiadomo, nigdzie więcej na świecie czegoś takiego nie ma. Tego typu budynki się buduje, owszem, długie, ale raczej nie w takim układzie. No już, a już na pewno wkładem w architekturę światową architektów miejscowych jest właśnie nadanie mu tego kształtu fali, no i przez który ma on nazwę falowca. Proszę Państwa, to jest budynek, który działa w ten sposób, że po tej stronie, po której jesteśmy, Słońce ogrzewa powietrze. W związku z tym wzrasta jego ciśnienie. Po przeciwnej stronie jest cień. Zawsze jest cień. Z wyjątkiem wczesnego rana i bardzo późnego wieczora, w związku z czym tam jest zimno. I ta różnica ciśnień funkcjonuje w ten sposób, że jeżeli... Aha, trzeba powiedzieć o tym, że to jest dom galeriowy. Według najstarszych średniowiecznych wzorów jest to dom galeriowy, czyli mieszkania nie są dostępne z klatki schodowej przez korytarz, tylko z galerii bezpośrednio wchodzi się do mieszkań. A więc po jednej stronie mamy okno z balkonem, al-, no, albo i nie, otwarte tutaj na tą ciepłą stronę z wyż-, wyższym ciśnieniem, a po drugiej mamy drzwi wejściowe otwarte na ciemną stronę, zimną stronę z niższym ciśnieniem. No więc wiedzą Państwo, co się dzieje w momencie, kiedy się otworzy drzwi, a jednocześnie otwarte jest okno. Miałem tutaj bardzo bliskiego przyjaciela i nieraz obserwowałem ten efekt tunelu aerodynamicznego, zwłaszcza jeżeli było naprawdę gorąco, a po tamtej stronie chłodno. To takie były śmiesznostki związane z funk-, z mieszkaniem w falowcu. Trzeba powiedzieć o tym, że to jest budynek, który mając właśnie około dwóch tysięcy mieszkańców, jest na gruncie Nowego Portu absolutnym fenomenem. To jest no, małe miasteczko, dwa tysiące osób to już jest małe miasteczko. Ale w stosunku do tego, co było w starym Nowym Porcie, gdzie znali się absolutnie wszyscy. Znało się każdego albo osobiście, albo z widzenia, albo z nazwiska. Wszyscy o wszystkich wszystko wiedzieli, jak na małe miasteczko przystało. Tutaj nagle pojawił się ten ogromny budynek, w którym, do którego wprowadzili się ludzie z bardzo różnych miejsc i w tym budynku od samego początku obowiązywała absolutna anonimowość. Tu się sąsiedzi nie znali. Nie wiem, czy się nie znają teraz, natomiast wtedy nie znali się absolutnie. Było to tak wielkie mrowisko, że można było tutaj naprawdę zniknąć. Co jak na warunki Nowego Portu było rzeczą absolutnie niesamowitą. Do tego stopnia można było zniknąć, że w czasie stanu wojennego skutecznie ukrywali się tutaj działacze opozycyjni. Właśnie normalnie w mieszkaniach nikt ich nie znalazł, proszę Państwa. Dlatego tu sąsiedzi nawzajem o sobie nic nie wiedzieli, nie odwiedzali się. To było takie jedno wielkie mrowisko, ale w tych warunkach okazało się być bardzo bezpieczne. To jest pierwszy budynek w Polsce, podobno, w którym założono sieć komputerową. To już było na początku lat dziewięćdziesiątych, tym się falowiec szczyci. Oczywiście potem założono i, ym, telewizję taką ochronną, wprowadzono, y, usługi ochroniarskie, bo nie było to miejsce zbyt bezpieczne. Poprzegradzano te galerie, charakterystyczne dla falowca galerie poprzegradzano. Kiedyś można było, i co robiliśmy bardzo chętnie jako dzieci, biec od jednego końca falowca do drugiego cały czas galerią, po drodze czasami naciskając dzwonki dla hecy. I można było uciec, teraz już nie można, bo są kraty, bo są niektóre rzeczy są uchy-, uchylne, są niektóre te zapory, a niektóre są stałe i nieuchylne. Także to się wszystko zmieniło. Falowiec był ogromny i szary, dopiero w dwudziestym pierwszym wieku chyba został pomalowany na takie kolory. Czy one są ładne, czy one są brzydkie, jest to sprawa drugorzędna. Na pewno wygląda to lepiej niż ta wielka szara bryła, która tutaj stała. Falowiec, proszę Państwa, łamał konwencję, którą chcieliśmy zawrzeć z mieszkańcami Nowego Nowego Portu, że granicą jest to, są tory kolejowe.
Tory kolejowe mają Państwo za sobą, a czy miejsce, gdzie były tory kolejowe. I my chcieliśmy widzieć, że nowy port jest do torów kolejowych. Stary Nowy Port. A nowy Nowy Port niech sobie będzie za torami kolejowymi. No i falowiec nam to wszystko burzył, bo dwa tysiące osób mieszkających po naszej stronie, a ewidentnie będących mieszkańcami nowego Nowego Portu, no ta koncepcja z tym podziałem, z tą linią demarkacyjną absolutnie nam nie wyszła. Ja mieszkałem bardzo blisko granicy, w związku z tym zdarzały się różnego rodzaju i współpraca transgraniczna się zdarzała, i konflikty przygraniczne też się zdarzały, co jest zupełnie normalne. Natomiast bardzo wyraźnie było widać tą opozycję między mieszkańcami starego Nowego Portu i nowego Nowego Portu, tak jakby to były dwie zupełnie od siebie niezależne dzielnice. Proszę Państwa, przejdziemy teraz jednym z tuneli aerodynamicznych pod falowcem i zatrzymamy się po drugiej stronie, by zobaczyć właśnie ten początek starego Nowego Portu.